To jest test mikrofonu, który był zamontowany w słuchawkach Creative Fatality i zrezygnowałem z niego, ponieważ na początku był słaby, jednak po ulepszeniu jego jakości na studyjną oraz dodaniu mu wszystkich możliwych ulepszeń, słyszycie go teraz takim, jakim jest, znaczy mnie słyszycie, jaki ten mikrofon mi robi, czy jak tam to się mówi. Jakość chyba jest lepsza od tego mikrofonu wbudowanego w kamerkę. Yy, powiedzcie, jak to słychać. Mi się wydaje, że jest troszeczkę lepszy. Na pewno yy, jest tak. Gorzej słychać yy, wszystkie klikanie w klawiaturę, myszkę, jednak lepiej słychać to, co ja słyszę w słuchawkach i muszę to wyciszać, ale myślę, że sobie poradzimy. Yy, to by było na tyle. Słyszycie mnie teraz? Mam nadzieję, że lepiej. I ja chyba zaoszczędzę cztery dyszki albo nawet pięć na nowym mikrofonie. Do zobaczenia, trzymajcie się. No i cześć.